Niepojęte, co Kaczorowska zrobiła bratu Rogacewicza. Szybko doczekał się konsekwencji. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz po pożegnaniu się z Tańcem z Gwiazdami mieli wystąpić w programie Kabaret K2. Jedziemy po bandzie. Nie pojawili się jednak, a sprawę skomentował brat aktora. Szybko doczekał się konsekwencji swoich słów. Miłość Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. Związek Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza przez pewien czas był jednym z gorętszych tematów w świecie polskiego show biznesu. Dodatkowe zainteresowanie wzbudził ich wspólny udział w Tańcu z Gwiazdami. Ich występy na parkiecie budziły emocje wśród widzów, jednak mimo zaangażowania i chemii między partnerami, para zdążyła już odpaść. Dla wielu fanów było to spore zaskoczenie, ponieważ sądzili, że zarówno Kaczorowska, jak i Rogacewicz prezentowali wysoki poziom taneczny i artystyczny. Po zakończeniu przygody z telewizyjnym show widzowie o nich nie zapomnieli. Szybko stali się częścią głośnego skandalu. Reakcja brata Marcina Rogacewicza. Kilka dni przed nagraniem odcinka programu Kabaret K2. Jedziemy po bandzie, w którym mieli wystąpić Kaczorowska i Rogacewicz, niespodziewanie wycofali się z udziału. Decyzja ta miała postawić całą ekipę produkcyjną w trudnej sytuacji. Z kolei satyrycy z kabaretu K2, zamiast odwołać nagranie, postanowili zareagować po swojemu, nakręcili odcinek z osobami, które miały na twarzach maski przypominające Agnieszkę i Marcina. Pomysł ten spotkał się z mieszanymi reakcjami publiczności. Część widzów uznała odcinek za nietaktowny, inni za żart w dobrym tonie. Wśród komentujących pojawił się Maciej Rogacewicz, brat Marcina, który pochwalił satyryków za profesjonalne podejście do sytuacji. To świetny ruch. Popieram, bo trzeba być profesjonalnym, napisał pod jednym z postów, subtelnie wbijając szpilę w byłą parę Tańca z Gwiazdami. Brat Marcina Rogacewicza się wygadał.
Jak się okazało, jego słowa nie przeszły bez echa. Niedługo później Maciej poinformował, że Agnieszka Kaczorowska zablokowała go na Instagramie. Chociaż niczego nie skomentowałem na jej profilu ani nie oglądałem jej storek, to już mnie zablokowała, powiedział w rozmowie z Twoim Imperium. Cała sytuacja pokazuje, jak cienka jest granica między życiem prywatnym a zawodowym w świecie show biznesu. Na ten moment Agnieszka Kaczorowska nie odniosła się do zaistniałej sytuacji.